Tematyka niskich podatków Cię interesuje? Koniecznie zasubskrybuj nasz kanał, wciśnij dzwoneczek, aby być powiadomionym o najnowszych odcinkach i oszczędzaj na podatkach. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. A co jeśli trafi nam się pomyłka w dokumentach do ubezpieczeń społecznych? Czy możemy dokonywać korekty? Czy coś zmieniło się ostatnio w tej kwestii? Na to pytanie odpowie Dariusz Suchorowski, ekspert ZUS. Witam, panie Darku.
Dzień dobry.
Panie Darku, to jak jest z korygowaniem tychże dokumentów rozliczeniowych do ZUS?
No, patrząc na treść przepisu, który wszedł w życie 1 stycznia 2022 roku, to płatnikowi nie wolno składać dokumentów korygujących za okres starszy niż 5 lat liczony od terminu płatności za ten miesiąc. I dalej w tym samym przepisie, to jest artykuł 48d ustawy o systemie ubezpieczeń społecznych, jest zapis, że ZUS-owi nie wolno przyjmować dokumentów korygujących po upływie 5 lat od terminu płatności. No ale sytuacja nie jest tak jednoznaczna. Można by było powiedzieć, że te 5 lat określone w tym przepisie dopiero zaczynają swój byt w stosunku do składki, która się nazywa styczeń 2022 roku. Natomiast to wszystko, co miało miejsce do grudnia 2021 roku, czyli ten dwadzieścia kilka lat od stycznia 1999 roku, do tych składek ma zastosowanie przepis okresu przejściowego, który tą sytuację zmienia.
Coś więcej, proszę rozwinąć.
W tym przepisie jest zapis, że właśnie dokumenty korygujące za okres aż do grudnia 2021 roku musimy składać, mamy obowiązek składania nie później niż 1 stycznia 2024 roku. Więc dzisiaj, odpowiadając jednym zdaniem na to pytanie, czy ograniczony mamy czas na składanie dokumentów korygujących, no to bym odpowiedział, że jeszcze nie. Mamy nadal obowiązek skorygować dokumenty począwszy od stycznia 1999 roku.
I zmieni się to, można powiedzieć, 1 stycznia 2024.
1 stycznia 2024 roku już nie będziemy mogli korygować dokumentów łącznie z grudniem 2021 roku.
Tylko Zakład Ubezpieczeń Społecznych będzie mógł to robić na koncie.
Tak, wtedy tak, właśnie to jest bardzo ważna uwaga, że przejmie ten obowiązek korygowania dokumentów rozliczeniowych w kontekście podstawy wymiaru, składek za ubezpieczonych, tą rolę przejmie Zakład Ubezpieczeń Społecznych. I bardzo jest istotne, że tą korektę będzie miał prawo zrobić po pierwsze po uprawomocnieniu się decyzji bądź wyroku, czyli nie w sposób dowolny, to znaczy po zakończonym postępowaniu wyjaśniającym, musimy mieć prawomocną decyzję albo wyrok sądowy. I po drugie, jeśli już to będzie miał, to ZUS wyłącznie na koncie ubezpieczonego może zaksięgować te nowe składki, wyższe bądź niższe, bo korekta zawsze w ten sposób działa. I co jeszcze jest istotnego? Ta korekta, czy to będzie w dół składki, czy w górę, nie będzie powodowała ani powstania zadłużenia, ani powstania nadpłaty, bo będzie tylko na koncie ubezpieczonego, nie będzie na koncie płatnika. I często spotykam się z pytaniem, to po co to robić na koncie ubezpieczonego, skoro składki nie będą zapłacone, to jakie to ma znaczenie? No ma znaczenie, dlatego że w naszym systemie ubezpieczeń społecznych dla wszystkich ubezpieczonych, no, dla prawie wszystkich ubezpieczonych, emeryturę nalicza się od składek naliczonych, zapisanych na koncie. Nie muszą być zapłacone. Jest tylko jedna grupa ubezpieczonych, ci, którzy płacą składki sami za siebie, czyli osoby prowadzące pozarolniczą działalność. Oni muszą mieć składki zapłacone, żeby ta składka była podstawą do wyliczenia z niej emerytury. W przypadku pracowników, osób na umowach zlecenie, ważna jest składka naliczona. Nie musi być opłacona. Więc jeżeli ZUS zrobi korektę za okres 10 lat wstecz na wyższą składkę niż była, to pomimo tego, że nie zostanie opłacona, będzie podstawą, będzie służyła do wyliczenia emerytury tej osoby. Więc jak najbardziej sens w tym jest.
Dziękuję bardzo, panie Darku.
Dziękuję.
Zapraszam Państwa na kolejne odcinki.